Dzień dobry. Pani Magdaleno, proszę powiedzieć, gdzie my jesteśmy i o czym będziemy rozmawiać?
Znajdujemy się na placu zabaw przy ulicy Szarej siedem A, gdzie ma powstać parking. Ma być w tym, w tym temacie zrobione referendum, czy chcemy przenieść, czy zostawić. No i ja osobiście chciałabym zostawić i jak słyszę, jest dość sporo głosów, żeby ten plac tutaj jednak został.
Parking to znaczy, że co, że mamy tutaj deficyt miejsc parkingowych, prawda?
Znaczy deficyt jest, owszem, nie można tego jakby wykluczyć, aczkolwiek moim zdaniem likwidacja placu zabaw na rzecz miejsc parkingowych jest no, niedorzeczna.
No ale dzieci mamy coraz mniej. Trendy są takie, że dzieci powinny siedzieć w domu przed komputerem, przed smartfonem. Sama pani wie, że między innymi na ulicy Ciasnej niedawno zostały zlikwidowane dwa urządzenia zabawowe z placów zabaw, więc jest taki trend zarówno widzę w mieście, jak i w spółdzielniach, żeby te, te place likwidować i, i, i pozbawić dzieci możliwości spędzania aktywnie wolnego czasu na świeżym powietrzu. Co pani o tym sądzi?
Znaczy ja osobiście jako mama dziewięciolatka, który tutaj gdzieś biega, <laughs> e, mogę stwierdzić, że absolutnie nie zgadzam się z tym, że dzieci jest coraz mniej. Ten plac zabaw, jak tylko jest ładna pogoda, tętni życiem. Dzieci jest bardzo dużo, przychodzą tu dzieci z niedalekiej szkoły, z okolicznych bloków, nawet z innych osiedli, ponieważ chodzą tu do szkoły, więc mają tutaj znajomych. Jeśli chodzi o plac przy Ciasnej, no to moim zdaniem to jest karygodne, że te place zabaw są likwidowane albo po prostu dla bezpieczeństwa jakieś części są usuwane, a później no, nie ma po co ich tak naprawdę naprawiać i z powrotem montować, więc no ja się z tym nie zgadzam.
No ale sama pani powiedziała, że plac zabaw jest, jest dużo dzieci. Jak widzimy, tutaj plac zabaw jest bezpośrednio przy oknach. Może to jest powodem, że mieszkańcom przeszkadzają śmiechy dzieci i, i odgłosy, które dochodzą z placu zabaw. Jak pani uważa?
Znaczy moim zdaniem y, ludzie, którzy tutaj mieszkają już od iluś lat, są przyzwyczajeni, że te dzieci tutaj są. Y, ten plac zabaw jest dość bezpiecznym miejscem właśnie ze względu na to, że nawet z okna czy z balkonu można zobaczyć swoje dziecko, jak się bawi. Y, myślę, że smród z samochodów i warkot silników będzie bardziej przeszkadzał niż śmiechy dzieci w ciepły dzień.
Bo rozumiem, że to jest plac zabaw dla wszystkich tutaj budynków należących do Gdańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, łącznie z ulicą Malczewskiego siedemdziesiąt osiem, prawda?
E, tak, no tam u góry znajduje się jakiś plac zabaw. Szczerze mówiąc, za każdym razem jak e, chciałam tam przyjść z dzieckiem, był albo zamknięty, albo zdewastowany, albo było tam brudno. E, ten plac zabaw jest dość duży, pomieści dużo dzieci, można grać w piłkę, bawić się w berka. E, dzieci też uwielbiają tutaj się bawić na trzepaku, więc tak naprawdę wydaje mi się, że to jest jedyny taki plac zabaw w okolicy.
Czy tutaj w, w okolicy jest możliwość jakiegoś aktywnego spędzania czasu dla dzieci, tak żeby pani mogła ze spokojnym sumieniem wypuścić syna na dwór i powiedzieć: idź się pobawić?
E, Szczerze mówiąc, jedyną taką opcją jest e, na wzgórzu Mickiewicza plac zabaw i ewentualnie boisko szkolne e, tutaj, aczkolwiek no, m- ja nie widzę swojego dziecka na przykład z balkonu. Jest też obawa, że e, no, może się coś stać jednak, bo nie ma takiej kontroli. To nie są też e, dzieci jakby z okolicy, już gdzieś tam na wzgórzu trzeba przejść przez ulicę. Do szkoły też przychodzą różne dzieci, starsze, młodsze. No ja osobiście wo- mam dziecko w takim wieku, że wolę je widzieć z balkonu.
Czy ten plac zabaw ma być zlikwidowany całkowicie, czy on ma być przeniesiony w inne miejsce?
E, On ma być przeniesiony w miejsce, e, gdzie aktualnie znajduje się zieleń przy kościele. Mm, Blisko torów tramwajowych, blisko miejsca, w którym jak odbywa się boski prysznic, jest bardzo dużo niekorzystnego towarzystwa. E, No i przede wszystkim bardziej na uboczu niż tutaj tak w centrum pomiędzy blokami.
Rozumiem, że jako mama y, obawia się pani, że nie będzie pani mogła mieć oka na dziecko i w tym miejscu właśnie, gdzie sygnalizowane są często na naszej grupie informacje, że spotykają się tam osoby bezdomne, że nie będzie to zbyt bezpieczne miejsce, żeby było to miejsce do zabawy dla dzieci.
Znaczy, no moim zdaniem jest to miejsce zupełnie nieadekwatne, jeśli chodzi o plac zabaw. Przede wszystkim ze względu na bliskość torów, tak, e, ulicy. Dzieci są różne, wybiegają tutaj też e, poza płot, gdzie tak naprawdę no tu mamy zieleń i ewentualnie wewnętrzną uliczkę. Tam jednak mamy tory, główną ulicę. E, No i przede wszystkim co czwartek jest tam taki element, że ja osobiście nie chciałabym, żeby moje dziecko tam przebywało.
A czy tutaj na tych ławkach, które tutaj mamy na tym placu zabaw, czy tutaj y, zdarzają się jakieś takie incydenty, że tutaj jest spożywany alkohol, czy zakłócany spokój w godzinach wieczornych?
E, Znaczy zdarzało się e, parę lat wcześniej, e, faktycznie, jeżeli, zwłaszcza jeżeli było ciepło wieczorami. Teraz ja osobiście widzę coraz mniej takich incydentów. Nie mówię, że nie ma ich w ogóle, aczkolwiek jest ich zdecydowanie mniej.
A proszę jeszcze powiedzieć, czy y, tutaj na terenie spółdzielni mieszkaniowej są jakieś rezerwy terenu, rezerwy zieleni w innych miejscach, które pani zdaniem można by zamienić na e, miejsca parkingowe?
Znaczy moim zdaniem na pewno y, nawet to miejsce, które sugerują, żeby przenieść plac zabaw, jest dobrym miejscem na y, parking, ponieważ jest właśnie blisko ulicy. E, Jest tam sporo tego miejsca. Wymaga to przede wszystkim mniej nakładu pieniężnego i mniej roboty, ponieważ tam jest puste pole. Tutaj trzeba wszystko przenosić, rozwalać i e, tak naprawdę demolować. E, Ale czy w okolicy są jeszcze takie miejsca? No szczerze mówiąc nie za bardzo.
Udajmy się więc na nowe miejsce, gdzie spółdzielnia sugeruje przeniesienie placu zabaw. Pani Magdaleno, no znajdujemy się w miejscu, gdzie tutaj ma być nowy plac zabaw. No, miejsce rzeczywiście nie wygląda zbyt atrakcyjnie. No, jak tutaj widać na obrazku, no, jest to bezpośrednio ulicy, bezpośrednio tutaj furty kości- płotu kościoła. Więc no jak pani myśli, będzie to dobre miejsce?
Znaczy moim zdaniem nie. Przede wszystkim dlatego, że e, mamy właśnie bliskość i ulicy, tramwaju, e, mamy bliskość kościoła, e, gdzie odbywa się ten tak zwany boski prysznic. E, przede wszystkim moim zdaniem osobiście, żeby tu cokolwiek sensownego zrobić, trzeba ten teren wyrównać, e, bo jest bardzo dużo górek, jakichś nierówności. E, no i tak naprawdę widok na ten plac zabaw miałby tylko ten blok tutaj znajdujący się obok, a większość rodziców zostałaby bez możliwości spojrzenia na swoje dzieci.
No z całą pewnością nie zmieszczą się tutaj też wszystkie urządzenia zabawowe, które są obecnie na tamtym placu.
E, tak, no moim zdaniem to będzie zdecydowanie mniejszy plac. E, widać i po powierzchni, i po ukształtowaniu tak naprawdę, bo jednak jakiś płot czy cokolwiek będzie też trzeba postawić, e, więc no według planu to ma być niesamowicie wielki plac z niesamowitym wyposażeniem. No moim zdaniem powstanie tutaj, nie wiem, jedna, dwie jakieś formy zabawy i tyle.
Do czego chce pani zachęcić mieszkańców?
Chciałabym zachęcić do udziału w referendum. Jest to drugie referendum ze względu na to, że w pierwszym za mała ilość mieszkańców spółdzielni wyraziła chęć wzięcia udziału. Na kartach zgłoszeniowych jest informacja, że karty można złożyć w spółdzielni mieszkaniowej. Na stronie internetowej po krótkim szukaniu tak naprawdę znalazła się informacja, że można te karty również zostawić w domu i pracownik spółdzielni będzie zbierał.
Ale w jakim terminie jest referendum?
Referendum odbywa się od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego maja i bardzo zapraszam, żeby wziąć udział.